To koniec mieszkania w tym miejscu. Było fajnie, było miło przez rok czasu, ale pora się wyprowadzić gdzieś indziej. Mieszkanie jest już całkowicie puste. W sensie, że mój pokój. Wszędzie jest pusto. Tutaj też. Więc co? Więc pora... Pora się przenieść do nowego miejsca. Więc lećmy. Jo widzowie, witam was. Z tej strony Fajterciak, a to jest kolejny FajtiVlog. I dzisiaj będzie room tour. Dokładnie tak. Znajdujemy się aktualnie pierwszy raz na nagraniu w moim nowym pokoju. Zaraz pokażę wam co, gdzie i jak wygląda w tym mieszkaniu. Pokażemy wam też kuchnię, łazienkę, dwie łazienki w sumie i korytarz. Będziecie mogli ocenić w komentarzach, czy mieszkanko wam się podoba, czy tamto stare lepsze było. Najważniejsze jest chyba, że mi się dobrze tu mieszkało, prawda? Mam nadzieję, że mi się będzie tu dobrze mieszkało, ale czy tak będzie, to się okaże z czasem. Nie przedłużajmy, pokój oczywiście zostawimy na sam koniec. Pokażemy korytarz, łazienki, kuchnię, bo pokój jest najlepszy, więc chcę jakby zostawić oglądanie pokoju na samiutki koniec. Chociaż pewnie co nieco już zdradziłem za sobą na przykład, ale cichutko, na spokojnie. Jeszcze wszystkiego nie pokazałem. Więc życzę wam miłego oglądania i zacznijmy nasz house tour, apartament tour, nie wiem. Okej, więc na samym początku znajdujemy się na korytarzu. Jest tu echo niestety troszeczkę. Tu jest internet, tu jest kuchnia, do której przejdziemy później. Na spokojnie wam pokażemy. Tu jest jedna z łazienek, a dokładnie kibelek, gdzie można się tylko i wyłącznie wypróżnić. A tu jest druga z łazienek, gdzie można e, się na przykład też umyć. Tu są pokoje, do których nie wchodzimy, bo są pokojami i współlokatorów innych. Jednego tylko poznałem póki co, chyba mieszka jeszcze jakiś. E, znam tego pana stąd. E, nie jest Polakiem. Nie pamiętam imienia, głupio mi, ale cóż. Tu są szafki na buty i na przykład moje buty są tutaj i chyba tutaj. Tak. Więc szafki na buty. Tu jest szafa gospodarcza, w której są takie rzeczy jak no, do sprzątania, tak, w sensie wiecie. O, jakiś czajnik jest stary, jakieś wiadro. No niestety nie wiadro wody, iks de. <laughs> Jest tutaj y, Zmiotka i szufelka, jakieś szczotki, jakieś odkurzacze, jakieś mopy, jakieś deski do prasowania. Więc tak to wygląda. Dużo wolnego miejsca, więc mi się wydaje, że jak będzie zima, to będę mógł coś tutaj swojego wrzucić. Ale to zobaczymy. I co? I tak wygląda korytarz. Nic takiego nadzwyczajnego, nic takiego ciekawego. Łazienki. To jest pierwsza łazienka. I mianowicie to wygląda ona tak. Mało przestrzeni. A kibelek, żeby się wypróżnić. Tak. O, papier, ale nie jest mój. Ja mam swój na szczęście też. Więc tak to wygląda póki co. Nic nadzwyczajnego. Lecimy dalej. Drzwi skrzypią. Niestety to jest minus tego mieszkania, że drzwi skrzypią, ale to nic. Na szczęście jestem introwertykiem, chociaż zdarzają mi się. Zdarza mi się czasami chęć bycia samemu, ale mi się wydaje, że nie będzie mi to przeszkadzać, że piszczy wszystko. O, to też piszczy. Tutaj jest, można się zamknąć. Tutaj jest drugi kibelek. Tak. Wanna, Boże, jaka wanna? Jestem debilem. <laughs> To jest ten prysznic. Tu jest prysznic, kabina prysznicowa i tak dalej. Fajnie się zasuwa, ładnie, tak. Super. Jeszcze się tutaj nie myłem. Jeszcze pierwsze mycie przede mną. Tu są moje kosmetyki, kosmetyki kolegów, jakieś ręczniki, papier, tak, mop, jakieś mydełko. Nie wiem, kto tu zostawił żelazko, ale jest. O, patrzcie. Nie, nie, nie wiem, co to znaczy. Shut up, you look good. Chyba zamknij się, wyglądasz dobrze. Ale ja nie wiem, czy to to znaczy. Być może się zbłaźniłem teraz. Ja nie wiem, czy to to znaczy. Powiedzmy, że tak. Ale ja nie znam angielskiego. No cóż, nieważne. Rozkminiam ciągle, ale jeszcze... No i właśnie rozkminiłem, bo się zastanawiałem, jak się to oświetla i widzę, że tu taki sznurek jest. Pociągasz za sznurek i normalnie masz światełka, ale czy to daje dużo oświetlenia? No nie wiem, mi się wydaje, że nie. Gorzej jak, nie wiem właśnie, czy jak się wymienia baterię w tym. No nieważne. Tu jest szafka kolejna, tu mam swoją portmonetkę, czy jak to się tam... To nie jest portmonetka. Boże, ja jestem debilem, nie pamiętam, jak rzeczy się nazywają, mylę rzeczy ciągle. Ehm, tu są moje kosmetyki po prostu, tak. Kosmetyczka! To jest moja kosmetyczka, gdzie są moje kosmetyki e, typu, nie wiem, e, Szczotka do włosów, typu, nie wiem, maszynka do golenia z żelem i tak dalej. No, mi się wydaje, że na odcinkach mogliście ją kiedyś tam zauważyć, ale nie jestem pewny. Tu mamy zlew, tak, który jest dosyć obszerny, fajny, taki, no, spory jest ten zlew. Mi się podoba bardzo. Tu pusto póki co. E, tak, pusto. Tu jakaś chemia, więc git. Tu też pusto. I tak wygląda łazienka. Lecimy dalej. Lecimy dalej i tutaj mamy kuchnię i jakiś jeszcze jeden pokój kogoś, który dotychczasowo był otwarty, ale ja raz go zamknąłem i nie wiem, czy tam się ktoś prowadził, podejrzewam, że nie, ale nie będę tam zaglądał. To jest kuchnia. Tak, pralkę mam w kuchni. Nie wiem, kto tak ma. Pierwszy raz z czymś takim się spotykam, ale pralka jest w kuchni. Mikrofala, e, czajnik, jakiś mop, fajnie. <laughs> Płyny do mycia naczyń, zlew, e, kuchenka do gotowania, którą też jeszcze nie umiem się obsługiwać. Ale mam nadzieję, że wszystkiego się nauczę z czasem. Okap, są szafki, są kosze, ale kosz jest też pod zlewem, chyba tutaj, albo obok. Pod zlewem, tu jest zlew, czyli kosz jest tutaj, tak. Kosz jest też tutaj jeden, jakby ktoś jeszcze chciał. Lodówa i to taka obszerna, co mam w lodówce. Nie z tej strony oczywiście. Ja w lodówce mam takie rzeczy, to są moje rzeczy, czyli woda, monstery i sałatka. <laughs> Nie no, bogata ta lodówka jest dla mnie, nie? I jakieś inne produkty, nie moje oczywiście. Tu jest zamrażarka niżej. No pewnie kolejny rok nie będę z niej używał, bo w poprzednim mieszkaniu i dwa lata temu w mieszkaniu za bardzo nie używałem. Tu są, e, a to nie moje, więc nie powinienem tego otwierać. Po prostu półki, gdzie można sobie przechowywać różne rzeczy. O, tu jest suszarka do naczyń. Tak, tak to wygląda. Fajnie. Czy tu ktoś coś ma? E, tak, tu ktoś coś ma. Nie wiem. Okej. Tu są moje rzeczy na samej górze. Tylko jedna półeczka jest moja. Nie wiem, czemu wszystkie półki są w miarę pozajmowane. Ja mam tylko jedną, a mieszka nas tu trzech. Półek jest ewidentnie więcej niż trzy. Wszystkie są pozajmowane, a już nie będę narzekał. Sztućce.
Tu tak samo sztućce, jakieś zrywki, nie wiem, reklamówki. Tu tak samo jakieś talerze, sztućce i tak dalej. Ale to nie moje, jak ja się tu wprowadziłem, to było pusto. O, na dole jest fajnie, że na dole jest puściutko. To coś tam jeszcze swojego wrzucę. Jak ja się tu wprowadziłem, to nie było w ogóle naczyń, nie było w ogóle żadnych tych, e, nie no, sztućce były, ale nie było naczyń, e, nie było żadnych, e, o noża nie widziałem kuchennego, było pusto. Nie było patelni, nie było garnków, nie było misek, talerzy, szklanek, kubków, nic. Więc stwierdziłem, że muszę sobie to kupić na własną rękę i jak będę w przyszłym tygodniu na wsi, w domu rodzinnym, to sobie to zwiozę. I będę miał swoje własne, bo tak jest najbezpieczniej mieć swoje własne. Więc co, chodźmy do mojego pokoju. Tak wygląda moje nowe mieszkanie. Tak wygląda mój nowy pokój. Jaram się niesamowicie. O, mam ładne okno za sobą, ale nie mam balkonu tym razem. Bardzo dobrze, bo balkon nie jest mi w ogóle potrzebny. Możesz zostawić suba, lajka i miły komentarz. Mi będzie bardzo miło i będę się cieszył. I pora na najlepsze. Myśleliście, że zapomniałem? Nie zapomniałem. Więc co? Więc pora pokazać wam mój pokoik. Dokładnie tak. Zobaczmy, jak to wygląda. Więc tak, widok z balkonu mam taki. Na trzecim piętrze mieszkam. Bardzo, bardzo ładny widok. Ej, serio mi się podoba. Nie mogę się doczekać, jak będzie zima, jak będzie śnieg. To wszystko będzie tak pewnie bardzo pięknie wyglądało. Jestem ciekawy. Ładne, długie zasłonki, żeby sobie wszystko zasłonić. Tu mam fotel, taki trochę niby chyba ala gamingowy, albo nie wiem, ja się nie znam, ale ładny fotel, fajny. Tu mam biuro, w sensie, że biurko. Jakieś plecaki, fuj, plujemy na te plecaki. E, biurko i tutaj mam jakieś kubki, e, sztućce. I pod tym też mam swoje jakieś tam rupiecie, nie rupiecie, chemię, nie chemię. Bardzo mi się podoba ten obraz, krzywa wieża w Pizie, super jest. Nie, serio, mi się podoba, bardzo mi się podoba. Więc co? Tak to wygląda. Czy pokój jest dużo przestrzenny? Jest trochę przestrzeni, może nie jakoś dużo, ale trochę jest. Łóżeczko, no i super, mamy łóżeczko. Mam materac swój własny do tego łóżka, bo na tym się gówniano leży, więc mam materac. Ale ten materac jest trochę za mały, jakby autentycznie, zobaczcie. No ten materacek jest troszeczkę za mały i się nie mieści. I tutaj mamy półkę, na której mam różne też rupiecie. O, to mi się najbardziej podoba, mam zabaweczki różne, tak? E, fajne rzeczy. E, Tak, mam na widoku e, majty, bo jakby mam tylko jedną szafę i szufladę w biurku, gdzie mam zawaloną różnymi rupieciami, więc musiałem jakoś tak sobie poradzić. Majty mam na wierzchu, <laughs> ale będą czyste majty na wierzchu, brudne będę gdzieś chował. E, tu jakieś tam pudła, nie pudła na szafie, tu gitary z boku, wzmacniacz, e, i ukulele, więc fajnie, jaram się, mi się to mega podoba. Brakuje mi może jeszcze jednej szafeczki, ale, ale jest git, szczerze jest git. No i szafa. Szafa, w której też mam jakieś tam swoje rupiecie, e, głównie masę ciuchów, e, więc tak, ja się jaram niesamowicie, wszystko mi się podoba, jestem zajarany. Oto jest moje mieszkanie. Więc co? Mam nadzieję, że w tym mieszkaniu spędzę niesamowite przygody, niesamowicie fajnie będzie mi się tu mieszkać, cudowne chwile i tak dalej. Przez kolejny rok, jak się spodoba, to dłużej niż rok. Zobaczymy rok na pewno. I co? Ja mam nadzieję, że jesteście usats- usatysfakcjonowani e, house tourem. Ja dalej nie wiem, bo się kłóciłem z dziewczyną ostatnio, ja mówiłem, że to jest house tour. Ona mówi nie, to jest chyba ap- apartment? Apartament? Nie wiem. A- apartament tour? Apartment tour? Bo to jest mieszkanie, a nie dom. Ja mówię, no i co z tego? Jakby, no to room tour. I tyle po prostu. No ale pokazałem też inne rzeczy niż pokój. No nieważne, w każdym bądź razie mam nadzieję, że podoba wam się, bo mi się bardzo podoba. No najważniejsze, żeby mi się podobało, ale jak widz jest zadowolony, że fajny odcinek, to ja się też cieszę. Więc co? Ja myślę, że to by było na tyle w tym materiale. My widzimy się w kolejnym tygodniu. W sensie, że za kolejny tydzień, w kolejny poniedziałek. Jeszcze jestem trochę przeziębiony, więc przepraszam, że to było słychać przez całe nagranie. Mam nadzieję, że jako tako się spoko to oglądało. Nie przedłużam. Ja byłem Fajterciak. Do następnego. Jo!